Zawieszki, opaski, kamizelki. Takie odblaskowe elementy pozwalają kierowcom zobaczyć pieszego lub rowerzystę z odległości nawet stu pięćdziesięciu metrów. Gdy pieszy nie ma odblasków, odległość ta zmniejsza się nawet trzy czterokrotnie. To często nie daje szansy kierowcy na prawidłową reakcję i może skończyć się tragicznie. Dlatego władze powiatu poparły stworzenie programu Bezpieczny Powiat.
Zarząd przeznaczył na zakup elementów odblaskowych w tym pierwszym etapie piętnaście tysięcy złotych. Za te środki zostały zakupione, tak jak Państwo widzicie, kamizelki, opaski, odblaski przypinane do tornistrów. Także dużo elementów. Tych elementów jest kilka tysięcy.
Pomysłodawcą projektu jest członek zarządu powiatu Przemysław Rejdych, w przeszłości komendant Straży Miejskiej, który, jak zapowiada, będzie osobiście w szkołach prowadził prelekcje na temat bezpiecznego zachowania się na drodze. Na początek w szkołach wiejskich, bo właśnie w sołectwach drogi są najgorzej oświetlone, a wiele z nich nie ma chodników. Będzie przekonywał nie tylko dzieci, ale i sportowców oraz seniorów do noszenia odblasków, bo jak mówi, odblaski ratują życie i zdrowie.
W dwa tysiące czternastym roku wszedł przepis, który nakazuje wszystkim pieszym poruszającym się po zmierzchu w terenie niezabudowanym, gdzie nie ma chodnika, używać elementów odblaskowych. I ja ubolewam, ja ubolewam, że niestety no, policja nie egzekwuje tego. I tu jest mój apel do policji. Jest mój apel serdeczny, po prostu no nie pouczać, tylko karać mandatami. No ja wiem, że mo-, może będę teraz niepopularny, ale to ratuje wiele istnień ludzkich, chroni przed tragediami rodzinnymi.
Na pierwszy etap programu zarząd powiatu przekazał piętnaście tysięcy złotych. Władze powiatu liczą, że projekt ten wesprą finansowo także przedsiębiorcy skupieni w Chrzanowskiej Izbie Gospodarczej.